Cześć, z tej strony Dorota Pulchech-Grzelak ze sklepu House of Cotton. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać tkaninę premium, bawełnę premium, akwarelowe bukieciki róż na pasach błękitnych i na pasach różowych. Jest to, są to dwie z serii kilku tkanin z takimi właśnie uroczymi bukiecikami róż. To są bukieciki w odcieniach różu na pasach, na akwarelowych pasach błękitnych. Widać, że te pasy są takie jakby namalowane pędzlem, farbami akwarelowymi. I same różyczki też są tak słodziutko odwzorowane, fajnie namalowane. No i pięknie jest to wydrukowane. Jest to druk cyfrowy, dlatego jakość jest tak właśnie fajna. I sama tkanina jest bardzo fajna w dotyku, miękka, gładko się układająca. Pokażę Wam jeszcze tą drugą, te różowe paski. Też jest bardzo urocza i romantyczna. I polecamy tą tkaninę właściwie na wszystkie zastosowania, zarówno na pościel, kocyki, jak i na ubrania, sukieneczki, bluzeczki, shorty z czegoś takiego byłyby super, piżama też byłaby fajna, zasłonki, obrusy, poduszki dekoracyjne, torby, no praktycznie czego nie wymyślicie, to <laughs> będzie dobre.